Szanowni Państwo, nazywam się Małgorzata Rzeszutek i jestem doktorem ekonomii oraz doradcą podatkowym. Od kilkunastu lat zajmuję się tematyką prawa podatkowego, doradzając podmiotom medycznym i ich pracownikom we wszelkich zagadnieniach związanych z rozliczaniem podatku C I T i zmianami w jego ewidencjonowaniu. Dziś podzielę się z Państwem wiedzą na temat zmian w podatkach dochodowych dla podmiotów medycznych, omawiając między innymi skutki płacenia bez zastosowania mechanizmu podzielonej płatności w podatku dochodowym czy braku weryfikacji numeru konta bankowego kontrahenta na białej liście. Omówię również zastosowanie ulgi na złe długi do podatku dochodowego przez podmiot medyczny oraz przypomnę o zasadach uwzględniania podatku od nieruchomości komercyjnych. Dodatkowo zagadnieniem dyscyp-, interdyscyplinarnym, które poruszam, jest zastosowanie schematów podatkowych w podmiotach medycznych. Cieszę się, że mam możliwość omówienia tej tematyki. Moim celem jest bowiem przekazanie Państwu solidnych podstaw merytorycznych niezbędnych do prawidłowego stosowania nowych zasad podatkowych. Podczas szkolenia skupimy się przede wszystkim na tym, jakie kroki należy podjąć, aby zabezpieczyć się jako podmiot medyczny przed sankcjami w podatku dochodowym. Poruszymy najistotniejsze z punktu widzenia nowelizacji podatku C I T zagadnienia związane z tą tematyką, w tym kiedy, dla kogo i jak podmiot medyczny ma przygotować przelew z zastosowaniem mechanizmu podzielonej płatności, aby uniknąć sankcji w C I T. Jak wypełnić formularz w zakresie zawiadomienia Urzędu Skarbowego o koncie niezgłoszonym do wykazu prowadzonego przez szefa K A S. Jak zabezpiecza podmiot medyczny jako podatnika biała lista prowadzona przez Krajową Administrację Skarbową. Jakie są sankcje związane z wykonaniem płatności po terminie nakładane na podmioty medyczne jako dłużników? Oraz kiedy podmiot medyczny ma dokonać raportowania działania jako schematu podatkowego do szefa K A S. Celem szkolenia jest przede wszystkim przekazanie Państwu od strony praktycznej, jak należy rozliczać zaliczki na podatek dochodowy w dwudziestym roku oraz stosować zasady raportowania schematów podatkowych do szefa K A S. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z jego treścią.